Witajcie moi drodzy, a dzisiaj koniec Lego na kanale. Tak, nie będzie już na tym kanale Lego. Nie nagrywam już więcej filmów o Lego. Po prostu już Lego mi się znudziło, już Lego nie lubię. Teraz będę nagrywał Kinder, takie inne zabaweczki, takie zajączki i będzie dużo fajnych gier dla maluchów i jeszcze no, będą Super Thingsy. No. Więc zaczynajmy otwieranie. Haha, kto się dał nabrać? Dzisiaj Prima Aprilis. Tak, dobrze rozumiecie. To jest film jednorazowy, już w następnym filmie będzie o Lego i Wielkanocy. Mam nadzieję, że nie wyszliście z tego filmu jeszcze, fani Lego. No. Więc zostańcie jeszcze na tym kanale, bo to Prima Aprilis. Kto się da nabrać? Napiszcie w komentarzu. Tak. Fani Lego górą. Kto lubi Lego, zostawia teraz łapeczkę w górę. No. Więc tak, otworzę to i zaraz się widzimy. Dobrze, więc to też miał być taki żart. Czekolady nie będziemy jedli. Tak, nie będziemy wcale dzisiaj tego otwierali. A zając to będzie mój pomocnik w następnym filmie. Bardzo mi się on podoba. A dzisiaj zajmę się tylko magazynem tak na poważnie, więc teraz otworzę magazyn i zaraz się widzimy. I mam nadzieję, że daliście się nabrać, bo o to mi właśnie chodziło, hehe. Mamy tutaj takie okulary, co trzeba założyć do takiego sprawdzenia. Ja nie będę ich zakładał, bo ostatnio nie pokazuje się na filmach i tak jest lepiej. I zresztą noszę swoje okulary, więc lepiej nie. Ale może założę później i powiem wam, jak to wygląda. No. Zając, pilnujesz? Tak, pilnuję. No to teraz otwórzmy to. Jak myślicie, czy to dobry, czy zły? Ten film raczej jest dobry, ale nie jestem pewien. Musimy to sprawdzić. No wiecie, kupowałem to na stacji paliw, więc możliwe, że trafiła mi się jakaś zła sztuka tego Thingsa. Ale z tego co widzę, to jednak on jest bohaterem chyba. No taki jakiś dziwny się właśnie trafił. Zobaczymy, jaki będzie w saszetce. Teraz zobaczmy magazyn. Tak, mamy Super Komiks. Pewnie widzieliście już na kanale Super Thingsów ten komiks, ale nie wiem. Tak. Dobra, nie będę go przeglądał całego. Tu mam plakat ze wszystkimi Thingsami. Trzeba go zamknąć.
Coś. No i Oculus Max. On jest dobry, no nie jest ani dobry, ani zły, bo widziałem to. No, cała kolekcja tak się prezentuje. Są tam jakieś zadania też dla tych okularów. Na przykład, ja teraz to znajdę szybko. O, tu na przykład. Też można tych okularów użyć, ale nie będę ich używał. Dobra. To co, magazyn obejrzany, to obejrzane. Żart jest już zrobiony. Film się trafił trochę dziwny, ale może kiedyś będzie lepszy. A, to jest takie do nalewania wody, zaraz to zamontujemy. Ale nie będziemy dzisiaj nalewali wody, nie, nie, nie. Teraz musimy otworzyć tylko tą saszetkę i zaraz się pożegnamy. No nie wierzę, no zgadnijcie co, trafił mi się srebrny miecz, naprawdę. Szkoda, że w takiej trochę złej jakości jest ta figurka, ale może go umyję, albo nie wiem co zrobię. Tak samo jak ten, taki ma taki właśnie dziwny w dotyku jest trochę, ale może będzie okej. Okej. No to co, ja zjem później czekoladę, zając był tu. Trafiliśmy dzisiaj fajną figureczkę, mam nadzieję, że ktoś się dał nabrać. A, i napiszcie w komentarzu, ile w tym odcinku, w tym filmie powiedziałem słowo nabrać się. Jak ktoś napisze ile razy, to przypnę mu serduszko, ale i tak każdemu przypinam, więc nie wiem, po co to robię. Dobra. No to co? Pa, pa! Mam nadzieję, że zrobiliście już żart swoim kolegom. Pa, pa, z tej strony była JaciTv. A napiszcie właśnie, czy zrobiliście żart swoim kolegom, no. Tak. I mam nadzieję, że oglądaliście cały film do końca. Pa, pa, z tej strony była JaciTv, pa, pa.